Cześć, to wielki test. Test. Test hipsterskiego jedzenia. Dzisiaj, tak jak widzicie po tytule, testujemy wegańskie... Co my testujemy? Wegańskie wypieki. Ostatni nasz test wegańskiego przysmaku nie wyszedł zbyt dobrze. To jest wegański pączek.
No.
Nie.
<laughs> Załamana.
To było bardzo traumatyczne przeżycie i mam nadzieję, że dzisiaj będą same pozytywne. Mamy wypieki dzisiejsze z katowickiej piekarni, która się nazywa Puchate Vegan Bakery, którą zobaczyłam na Facebooku. Wcześniej o niej nie wiedziałam. Wszystko przyjechało w papierowych pudełkach, więc tym lepiej. Nigdy nie jedliśmy rzeczy z tej piekarni. Mamy wysokie oczekiwania, bo wszystko wygląda bardzo, bardzo dobrze. Wszystko jest wegańskie i jemy. Ja już Ci mówię, jakie są zasady. Zasady są takie, że oceniamy w skali od 1 do 5 jarmużów, z czego 5 jarmużów to jest najlepiej. I tylko tyle dzisiaj, tylko w skali.
Skąd wzięłaś tę jednostkę?
Nie oceniamy żadnej kategorii, bo to nie wyszło ostatnio. Nie wiem, no, co jest wegańskiego bardziej niż jarmuż. Ja nawet nie wiem, jak smakuje jarmuż, bo ja nie jem jarmużu.
Dobrze.
Spróbujemy każdej z tych rzeczy i później zrobimy jakąś klasyfikację od najgorszego do najlepszego i to, co będzie najlepsze, to możemy zjeść w całości, a resztę schowamy albo zamrozimy, albo damy komuś, albo po prostu zjemy kiedy indziej. Oprócz tego dzisiaj popijamy również nasze smakołyki kawą. Robert powie, jaką kawę pijemy. Ostatnio ktoś pytał o to.
Kawa Imbachi, Kolumbia. Kupiliśmy tę kawę w Bez Cukru w Katowicach. Pozdrawiamy całą ekipę.
I pijemy dripa na lodzie.
Tak, jak zwykle.
Zaczynamy od donatów, bo ja Ci powiem, jakie to są donaty. Jeden jest z domową krówką, a drugi jest Oreo.
Jakie to ciężkie jest. Dobra.
Pierwsze, co chcę zauważyć, to to, że ten donat jest puszysty w środku i ma super konsystencję.
Kotek cierpi. OMG. To jest dobre. Ja kocham.
Ale ja myślałam, że będzie nadzienie w środku.
W donatach?
No.
W donatach nie ma nadziei nic przecież.
Jest czasami.
To jest lepsze. O Jezu, jakie to jest dobre.
Ile jarmużów?
Skoro musi być coś lepsze, a mam tylko 5-stopniową skalę, tak?
Nie wiadomo, czy będzie coś lepszego. Ale ja bym dała 4,5. Obum. Obomum. Obiemum.
5, 4,5.
Okej, słony karmel 5 jarmużów, Oreo 4,5 jarmużów na 5. Dalej, no to jedziemy od tej strony, dalej. Zgadnij, co to jest.
Sernik.
Nie. To furnik. Ja jestem lekko przerażona, bo za każdym razem ja lubię eliminować mięso, zwierzęce potrawy ze swojej diety, ale jednak sernik, zawsze jak jadłam jakiś sernik, który jest jakimś eksperymentem, to to po prostu nie było dobre.
Mówiłaś mi o tym. Dobra, mów to krótko.
A to jest dla mnie ważne. Wypieki są dla mnie ważne. 3, 4. Myślisz, że jest cytryna? Żeby było takie kwaskowate jak ser? Posmak jest taki dziwny, posmak jest taki jak takie...
Dziwno to ma konsystencję.
No właśnie... Ale jest o wiele lepszy niż te rzeczy, których próbowałam z cyklu eksperymenty sernikowe. Na początku smakuje jak sernik, później jest troszkę taki cytrynowy posmak, a później czuć, że to jest zrobione z tofu. Ale jeśli ktoś tęskni za smakiem sernika, no to czemu nie?
No, w sumie.
Ja bym tak dała 2,5.
Nie, 3. Ale to tylko ze względu mi się wydaje, że jesteśmy przyzwyczajeni do pewnej konsystencji sernika i...
Może tak być. Tutaj mamy brownie.
Dobrze. Z czym jest to? To jest z fasoli? Z czego to jest?
Nie mam pojęcia, z czego to jest. Możemy się zapytać kawiarni. Piekarni możemy...
Dla mnie to jest obłęd. Dla mnie to jest pyszne.
Dobra, ja to muszę zrobić disclaimer. Ja nie jestem w stanie tego zjeść.
Mogę jeszcze ten ostatni tutaj?
Z powodów, których nie chciałabym publicznie komentować.
Kornelia nie lubi, nie nienawidzi czekolady. Dziękuję. No.
Teraz się wszyscy dowiedzą, że jestem jakaś dziwna.
Wcześniej tego nie wiedzieli.
Generalnie
<laughs>
konsystencja jest idealna. Smak jest idealny. Ja może nie będę oceniała. Ja powstrzymuję się od oceny, bo to nie dla mnie. A ty?
Ja ocenię za ciebie, czyli łącznie 10. Bo ty dajesz 5 i ja daję 5.
A ja daję 0. W sensie nie daję oceny.
No to <laughs> jest różnica.
Smakuje ci to czy nie?
Pyszne jest. 5. To ma taką konsystencję, taką oblepia podniebienie. To jest najlepsze.
Właśnie i to mi przeszkadza, to jest najgorsze.
To jest najlepsze.
Nie, jak to mi tak oblepia podniebienie i jeszcze ma taki bogaty czekoladowy smak, to ja mam wrażenie, że mi się to wszystko zaczyna sklejać i po prostu jak? Ale polecam innym.
Ja myślę...
Tutaj mamy ciastko 3 bit. Kot był w kuwecie. Super, super zapach przy jedzeniu.
Uuu, jest miękkie. Nie spodziewałam się tego. To chyba jest budyń.
Mhm. W Trzybicie nie ma budyniu. Tam jest jakiś krem orzechowy chyba. Dobre to jest.
Bardzo, to jest orzechowe, arachidowe.
No.
Ten krem. Też jest trochę za dużo jak dla mnie czekolady. Troszkę brakuje mi tego, żeby te wafelki tutaj były chrupkie w środku, żeby tak można było, żeby to nie było takie gąbczaste.
Ale nie wiem, czy w Trzybicie...
Ale też jest bardzo dobre.
Nie jestem pewien, czy w Trzybicie jest masło orzechowe. Czy tam są w ogóle orzechy. Nawet tak.
4 jarmuże na 5.
No ja w sumie też. To jest lepsze niż ten hipsterski wymysł.
Lepsze niż ten, ale nie jest lepsze niż brownie. Nic nie jest lepsze niż brownie?
To jest najlepsze. Ja temu daję 5, temu daję 4.
To jest szarlotka. Szarlotkę też myślę, że jest dość prosto.
Czy trzeba coś tłumaczyć?
Czy trzeba coś tłumaczyć, że jest dość prosto zrobić wegańską. O Boże, brakuje tylko lodów i bitej śmietany, jakie to jest pyszne.
No, jak u babci.
Chyba jak u mnie. Nie, rewelacja.
Ale, czyli to samo.
Prawdziwa, klasyczna szarlotka, na którą ma się ochotę zawsze. 5. Dla mnie 5.
Jak u babci, czyli jak u Kornelii. To samo.
5 jarmuży na 5.
4,5. Ja aż
Co?
przepraszam. Ty zjechałaś
W jaki sposób to jest lepsze niż brownie?
we wszystkim.
W żaden. Ostatnia rzecz słodka na dzisiaj, czyli wegańskie jagodzianki, które aż ociekają jagodami od spodu. Naprawdę jest puchate.
Nie smakuje mi to.
Smakuje jak drożdżówa z jagodą. Jest puszyste, puchate.
Znaczy to jest, no na tym polega jagodzianka, ale...
Myślę, że ta piekarnia się nazywa Puchate, bo ich potrawy są puchate?
Nie, bo potem ludzie są puchaci.
Ale nie my.
Nie, nie, nie.
My nie grubniemy.
Za grube to ciasto jest, nie czuję jagód prawie w ogóle. Nie smakuje mi to.
No smakuje.
To jest... <laughs>
Ale też tak na 4.
3.
I ostatnia z naszych dzisiejszych potraw. Pizzerinka z niemięsną nie kiełbasą. Nie można mówić, że to jest kiełbasa, bo to wkurza ludzi. Kiełbasa wegańska!
Nie zrobisz tego. Nie zrobisz tego, o Boże.
Tak się robi donaty? Nie, już widać. <laughs> Dlaczego? Ten wegański ser, nie ser, jest dobry. <laughs>
Bałwan.
Ale czekaj, bo ja nie jadam tej kiełbasy samej sobie. Ciekawe, z czego jest ten ser. Absolutnie nie ma żadnej różnicy. To musi mieć chyba inną skalę. To dla mnie ma 5 na 5.
Kiełbas wegańskich. 5 na 5 kiełbas.
5 na 5 kiełbas wegańskich. Dobrze, zjedliśmy wszystko, to było bardzo emocjonujące. Najgorsze to furnik niestety przegrał. Najlepsze?
Któryś z tych donatów. Albo brownie.
Nie, dla mnie szarlotka jest najlepsza.
Dobra, to brownie. Okej, to brownie. Tutaj się nie zgodzimy.
Donaty były takie okej. W sensie dobre były, ale nie, to jest dla mnie najlepsze.
Nie, dla mnie ten z krówką to jest obłęd. Nie, to jest najlepsze. Jesteś w błędzie.
Dziękujemy za dzisiejsze towarzystwo w naszym wielkim teście wegańskich potraw, wegańskich smakołyków.
Macie nie jeść mięsa.
Nie!
Nie wolno wam jeść jajek innych niż zerówki, jeżeli już w ogóle.
Nie jesteśmy terrorystami. Promujemy...
Jesteście złymi ludźmi, jeżeli jecie mięso.
Przestań! I ja nie zaglądam nikomu do talerza, chyba że je mięso.
A ja uważam, że jesteście wielkimi
Przestań! Dziękujemy za dzisiaj. Widzimy się już za tydzień. Dajcie suba, dajcie lajka, dajcie dzwoneczka. Wczoraj umiałam, dzisiaj już nie umiem.
Chcesz coś powiedzieć?
Tak, ja bym chciał powiedzieć, że to jest bardzo obciążające dla mojej psychiki. To wszystko, co się musi zdać, zanim zaczniemy jeść. Czyli musi być to wszystko tutaj przygotowane, musi być prezentacja wcześniejsza, bo to potem wyjdzie w montażu.
Ja i tak to wytnę.